Cześć, z tej strony Kasia, Wy znajdujecie się na kanale Ogrywamy. Jak widzicie, <laughs> tutaj mam takie puste miejsce, a to dlatego, że <laughs> dzisiaj mieliśmy dla Was nagrać recenzję gry Kahuna od wydawnictwa Galakta.
Sama se nagrywaj.
I serdecznie dziękujemy za przesłanie nam tej gry do recenzji, ale Łukasz twierdzi, że Galakta wysłała nam zepsutą grę. Dlaczego zepsutą? Bo biedak jeszcze nigdy w nią nie wygrał <laughs> i mówi, że on się nie będzie tak w nią bawił. Ja mówię, siadaj, grajmy, bo trzeba to zrecenzować. Nie, ta gra jest zepsuta, ja zawsze w nią przegrywam. Zapraszam, Łukaszku, chodź. No chodź.
Nie.
No chodź, no chodź sobie trochę porozmawiamy. Ja potrafiłam przegrać w Kaskadię x razy. A ktoś tutaj się uniósł honorem. Dajcie trzy sekundy.
Tak, słucham.
<laughs> No to opowiedz coś o tej grze. Jest taka łapka na tym, tak?
Jest ładna niebiesko-zielona, czerwony napis, koniec.
Na ilu jest graczy?
O jednego za dużo. Jest dla dwóch graczy jest tak rozwodowa, że to po prostu
Ogólnie gra trwa trzydzieści minut. W Kahunie wcielamy się <laughs> w Kahunie wcielamy się w tytułowych kahunów tak naprawdę, których zadaniem będzie połączenie wysp mostami.
dwadzieścia pięć minut się denerwujesz, także
Jeżeli do takich wysp będzie przylegać większość Waszych mostów, to automatycznie przejmujecie kontrolę nad wyspą. Fajne jest z tego względu, że
no, no słucham, słucham, no zaskocz mnie.
paroma, zag- paroma zagraniami kart możemy tak naprawdę bardzo namieszać na planszy. Yy, może ja tutaj Wam to rozłożę i mniej więcej będziecie widzieć, o co chodzi, także trzy sekundy. Już to widzicie, co tutaj się stało, o co w tym wszystkim chodzi. Każdy z nas dostaje trzy karty. W swojej rundzie będziemy mogli ciągnąć karty tutaj z rynku albo w ciemno. Będziemy mogli również zagrywać te karty po to, ażeby łączyć mostami poszczególne wyspy, ale też jeżeli zagramy dwie karty, będziemy mogli niszczyć most naszemu przeciwnikowi. To wszystko ma prowadzić do tego, że gramy w to trzy rundy. Tak naprawdę po pierwszej rundzie sprawdzamy, kto ma więcej kahunów na mapie i dostaje wtedy jeden punkt. Po drugiej rundzie sprawdzamy, kto ma więcej kahunów na mapie i dostaje wtedy dwa punkty. A trzecia runda kończy się w ten sposób, że od...
Ja przegrywam.
Tak było, że od mojej liczby kahunów odejmujemy Łukasza liczbę kahunów i dostaje te punkty. Ogólnie rozniosłam go zawsze do zera praktycznie, bo ani w pierwszej, ani w drugiej, ani w trzeciej rundzie yy...
No. Ej, miałem raz jeden punkt.
nie.
Tak, tak.
Mm-mm. Nie, bo to było w trzeciej rundzie i wtedy się nie liczy.
Nie.
Ogólnie chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto, a tak naprawdę jest bardzo dużo negatywnej interakcji, takiej powiedzmy troszkę przemycanej, bo nigdy nie wiesz, co się stanie, tak? Widzisz jakieś połączenia na mapie, yy, możesz je sobie wykonywać. Yy, fajne jest to, że można troszkę namieszać, a no raczej bardzo namieszać, bo zagrywając jedną kartę możecie na przykład nagle przejąć kontrolę nad dwoma wyspami, a zagrywając
Zagrywając dwie karty możecie zniszczyć kontrolę na przykład dla trzech.
tak, możecie nagle zmieść swojego przeciwnika z mapy, Ym, I tutaj jest też, i tutaj jest też taka opcja, że jeżeli na Waszej mapie nie będzie żadnych mostów przeciwnika, no to automatycznie wygrywacie.
Tak było nie zmyślam.
Mi się jeszcze to nie zdarzyło, ale chyba bym musiała potrenować, żeby tak zrobić.
Tak jak Kasia powiedziała, w Kahunie będziemy zagrywać karty, będziemy mogli mieć tych kart maksymalnie pięć. Tutaj przysłowie nadgorliwość gorsza od faszyzmu jest chyba bardzo na miejscu, ponieważ jeżeli kisicie te karty i stwierdzicie, dobra, wezmę, zrobię teraz to, a w następnej rundzie zrobię tak, żeby jej zrobić coś tam, to to tak nie działa niestety.
To jeszcze sobie nazbieram, jeszcze sobie nazbieram.
Bo ja, zawsze było tak, że Kasia, nie wiem, działa w tej części terenu i ja mówię tak, okej, to w następnej rundzie robię tak, tu robię coś, tu robię coś tam, tutaj zabieram jej dwóch kahunów, od razu zajmuję jedną tą wysepkę i jest git. I Kasia robi tak, a ja sobie położę tak i robię tak, tak, tak i ty masz karty, które do niczego ci się nie nadają, możesz ewentualnie je wyrzucić przez okno. Gra jest bardzo ciekawa, bardzo prosta, jeżeli chodzi o mechanikę, ale jest tak wkurzająca, tak negatywną ma interakcję.
Znaczy mi się też podoba to, że powiedzmy tutaj jesteśmy tymi kahunami i gra, powiedzmy sam wygląd gry jest bardzo fajnie dostosowany pod to, kim jesteśmy, tak? Mamy takie powiedzmy prymitywne te elementy gry, czyli jakieś tam kosteczki, kółeczka i to jest dla mnie fajne bardzo nawiązanie do, do tego, że jesteśmy jakimiś tam szamanami, tak? To nie ma jakichś wymyślnych grafik, wymyślnych komponentów. Jest to bardzo prosto zaprojektowana gra, ale dająca dużo fanu z rozgrywki, przynajmniej jak dla mnie.
Yeah.
<laughs> Ale ogólnie, no, jakie masz opinie o tej grze? Oprócz tego, że dostałeś baty srogie.
Znaczy, gra jest, gra jest bardzo fajna, jeżeli się lubicie pojedynkować, to jest właśnie kolejna gra, która będzie, będzie mogła Wam towarzyszyć długie, długie wieczory, ponieważ no, będziecie mogli w nią zagrać kilka razy w ciągu jednego wieczoru, bo to gra jest bardzo szybko, czasami to jest dwadzieścia minut, czasami to jest pół godzinki. Gra ma syndrom zagrajmy jeszcze raz, ale to jest zagrajmy jeszcze raz, żeby skopać mu znowu tyłek, także no... <clears throat> Ty wiem, że uwielbiasz tą grę, bo lubisz się znęcać nade mną.
Znaczy nie tyle, że uwielbiam, ona jest fajna, bo ma troszkę inną mechanikę niż do tej pory się spotykaliśmy w pojedynkach.
Mhm.
Bo tutaj mamy zagrywanie kart i działamy coś na mapie. To nie jest jakieś bezpośrednie starcie, to jest troszkę taka strategia, taktyka, to żeby załóżmy być o krok przed Twoim współgraczem, to żeby, tak jak mówisz, nie kisić kart, bo czasami to się nie opłaca. To, że sobie zbudujesz mocną rękę, to wcale nie znaczy, że tu wyjedziesz, tak?
Że zdążysz nią użyć.
Ale czasami może być tak, że faktycznie sobie zbudujesz tą rękę i po prostu pozamiatasz na tej mapie.
No i gra jest bardzo wyważona, ponieważ im więcej, inaczej, im więcej wysp przylega do, do tej naszej wyspy, na przykład tutaj jest wyspa, która się nazywa Elai, tym ciężej ją utrzymać.
Tak.
Więc jeżeli chcielibyśmy, nie wiem, kontrolować samo centrum tego archipelagu, no to będzie bardzo ciężkie i ja już kombinowałem, jak przejmować tą, tą władzę nad wyspami. Myślałem, że jak wejdę od centrum, będę miał dojście wszędzie, to będzie bardzo fajny pomysł. No to nie jest fajny pomysł. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak twoja druga połówka gra w tego typu gry. No Kasia jest dobra w te klocki.
Kontrolę nad wyspami przejmujemy na tej zasadzie, że musimy mieć większość zajętych połączeń. Tak jak na Aloam na przykład mamy trzy mosty, to wtedy musimy mieć co najmniej dwa zajęte, wtedy możemy sobie położyć swojego kahuna. Jeżeli takiego kahuna umieścimy, to jeżeli nasz przeciwnik ma jakikolwiek most przylegający do tej wyspy, automatycznie spada. Jeżeli przez zrzucenie tego mostu wywołamy coś takiego, że on straci kontrolę nad daną wyspą, czyli będzie miał mniej niż większość tych mostów, to automatycznie traci kahuna ze swojej wyspy i tak dalej, i tak dalej, więc możemy wywołać bardzo bolesną reakcję łańcuchową, jeśli dobrze to rozegramy.
Znaczy, jeżeli, tak jak powiedziałaś, te pięć kart to jest tylko pięć kart albo aż pięć kart, ponieważ lawinowo możecie przejąć kontrolę na przykład na trzech wyspach w ciągu jednej rundy. No, to, to boli, ale z drugiej strony jest bardzo satysfakcjonujące, jeżeli gracie po tej stronie, która tą lawinę rozpętała. Kasiu, czy chcesz jeszcze coś powiedzieć a propos Kahuny?
Mi osobiście się wydaje, że w tej cenie, w której można ją kupić, to jest bardzo fajna gra. Jest tam mimo wszystko głębia taktyki i takiego strategicznego myślenia. Grę kupicie za około siedemdziesiąt złotych. Macie fajną, dużą planszę, która mieści Wam się do tego niewielkiego pudełka, które tak naprawdę możecie zabrać wszędzie ze sobą,
Tak, ona, ona nie zabiera dużo miejsca i możecie ją, w nią grać nawet w cudzysłowie w pociągu, bo no, świetny pomysł.
w kawiarni.
I z drugiej strony znaczniki macie drewniane, więc nawet jak się coś na to wyleje, no to nie powinno się nic stać. Koszulki są standardowe z tego co pamiętam, więc no gra jest kawoodporna.
<laughs> E, oczywiście, bo czasami może się zdarzyć taka sytuacja, wiecie, jak w tych wszystkich memach, że nagle stolik ląduje do góry i, i jest po zabawie. Także jeżeli nie boicie się rywalizacji, nie boicie się przegrywać, macie takie, tam, tak, macie dystans do siebie i pokłady strategicznego i taktycznego myślenia, jak najbardziej polecamy Kahunę.
Dystans do siebie.
Tak jak mówię, w niewielkim pudełku dostajecie głębię rozgrywki i takiego taktycznego myślenia. Cena też jest fajna, także my jak najbardziej dajemy okejkę. Łukasz troszkę mniej, bo w nią przegrywa, ale mam nadzieję, że to naprawi w najbliższym czasie. Damy Wam znać, czy sobie poradził.
Tak, jak, jak, jak zacznę wygrywać, to, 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 to na pewno się dowiecie.
To na pewno się o tym dowiecie. Będzie trąbił wszędzie.
Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapcie, łapcie w górę. <laughs> Jeżeli nie macie jeszcze subskrypcji, to jest najlepszy czas na to, żeby zostawić. A my mówimy, trzymajcie się ciepło i aloha.
Grajcie w gry planszowe.